Witaj, piękna istoto, w ten miły wieczór. Z tej strony Kostia. Mam dziś do ciebie kilka pytań. Irytują cię ludzie? Wkurza cię twoja rodzina? Twój partner, partnerka, twoi znajomi, przyjaciele. Czujesz, że ciągle nie masz czasu. Nie wiesz, co zrobić z wolnym czasem, kiedy już go masz. Ciągle scrollujesz Facebooka, Instagrama i inne portale społecznościowe w poszukiwaniu rozrywki. Życie przecieka ci przez palce? Zajmij się sobą. Paradoksalnie jest to bardzo trudne stwierdzenie, bo wielu nie wie, co to znaczy zająć się sobą. Nie wiedzą, co znaczy pozwolić sobie na przyjemności, nie zaprzątać sobie cały czas głowy pracą, rozmyślaniami na temat tego, co było lub będzie. Nie mogą przestać zajmować się swoją rodziną, przyjaciółmi, a bardzo często wolą podarować czas nieznajomym niż samemu sobie. A czy ty w ogóle wiesz, co znaczy być swoim najlepszym przyjacielem? W wieku siedmiu lat przeprowadziłam się do Polski. Wcześniej mieszkałam i urodziłam się w Grecji. Oprócz tego, że ludzie tam nie znali pojęcia takiego jak nuda, to jeszcze została mi anegdotka z dziecięcego okresu, kiedy rozmawiałam z tatą, który został w Grecji przez telefon i kiedy urywało sygnał po ponownym zdzwonieniu się, on mówił, że przynajmniej porozmawiał z kimś inteligentnym. <laughs> Eureka! Doskonała lekcja zajęcia się sobą i docenienia tego czasu, który spędzam ze sobą. Jedno proste zdanie, banalna sytuacja, a potrafi tyle nauczyć. Tylko sęk jest w tym, by zauważać te niby drobne szczegóły pojawiające się na naszej ścieżce, bo może się okazać, że przyniosą do naszego życia ogromną lekcję. W życiu chodzi o to, by znajdować chwilę dla siebie. Przecież to właśnie z samym sobą jesteśmy dwadzieścia cztery godziny na dobę i to my wiemy, a przynajmniej tak warto by było, czego potrzebuje nasz organizm, nasze ciało, nasza dusza, czy ogólnie cała nasza istota. Niestety bardzo często jest tak, że w dzieciństwie ścieżka została ukierunkowana przez rodziców, przez społeczeństwo, przez narzucone wzorce, przez to, co znane, a łatwiej jest zostać w tym znanym, mimo że niewygodnym, bo przecież zna się to jak własną kieszeń.
Stoisz teraz w punkcie, w którym masz poznać siebie. W pełni. Dogłębnie. Dopóki nie poznasz siebie, nie będziesz wiedzieć, czego tak naprawdę chcesz od życia. Zewnętrze nie zapewni ci tego, czego pragniesz. Tak, może to zrobić, ale nie będziesz z tego zadowolony, póki nie osiągniesz wewnętrznego spokoju i szczęścia, bez względu na to, w jakiej sytuacji jesteś. Wiem, to trudne. Często czujesz bezsilność i zmęczenie. Jednak będziesz je czuć, póki tu i teraz nie zmienisz swojego życia, swojego postępowania, swoich reakcji, swojego podejścia, swojego myślenia i tego, kim jesteś, a raczej kim powiedziano ci, że jesteś. Jeśli nie zadowala cię to, co masz teraz, nic cię nie zadowoli. Ciągle będziesz chcieć więcej i więcej, by zapełnić niekończącą się pustkę. Kiedy jednak będziesz wdzięczny za to, co masz, bogactwo przyciągnie do twojego życia więcej bogactwa. Miłość przyciągnie więcej miłości. Radość przyciągnie więcej radości i tak dalej. Co by się musiało stać, byś ruszył z miejsca? Ile razy wszechświat ma dawać ci rozwiązania? Mówisz, że ich nie ma. A może jeszcze ich nie dostrzegłeś? Może jesteś tak skupiony na problemach czy tym, co mniej istotne, zamiast na znakach pojawiających się na twojej drodze. Ile razy spoglądałam w niebo i zauważałam malującą się na nim tęczę. Obserwowałam rozgwieżdżone niebo nocą, zachwycałam się wschodami i zachodami słońca, motylem, który latał przede mną, ptakiem, który upuścił swoje pióro wprost w moje ręce, lisem, który stanął na mojej drodze i patrzyliśmy sobie w oczy. To są dary życia. To jest coś, czego na co dzień wielu nie zauważa. Kiedy ja patrzyłam na tęczę, inni patrzyli w telefon. Kiedy ja oglądałam taniec pazi królowych, inni, jak zahipnotyzowani, nie dostrzegali tego przedstawienia mimo, iż odbywało się to na ich oczach. Dlaczego tak trudno zauważyć piękno, które nas otacza? Ponieważ wielu skupiło się na takich marzeniach jak zbudowanie domu, posiadanie miliona na koncie, luksusowe auto czy wakacje all inclusive.
Nie mówię, że to są złe marzenia. Nie ma złych marzeń. Ktoś, kto ma marzenia, jest szczęściarzem, bo wie, czego chce. Tylko czy rzeczywiście jest to coś, czego pragniesz? Czy jest to jedynie narzuconymi marzeniami przez społeczeństwo? Zastanów się przez chwilę i poczuj, czego tak naprawdę chcesz. Od życia, od siebie, od partnera, od rodziny. Wielkie marzenia zaczynają się od małych marzeń. Żeby zrobić milowy krok, trzeba zacząć od małych kroków. Dziecko nie nauczyło się chodzić od razu. Najpierw leżało, później siedziało, później zaczynało raczkować, następnie wstawało i upadało, aż w końcu nauczyło się chodzić. Dziecko musiało w sobie wyrobić nawyk, dzięki któremu może się swobodnie poruszać. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, w jaki sposób funkcjonuje twoje ciało? Albo czy skupiałeś uwagę na tym, jak udaje ci się utrzymać na dwóch nogach? Robisz to naturalnie i nie musisz zastanawiać się nad tym, jak zrobić kolejny krok, by nie upaść. Za każdym razem, kiedy wchodzisz na nową ścieżkę, jesteś jak to nieporadne dziecko, które poznaje świat. Ty jednak nie zadajesz pytań. Błądzisz w przestrzeni, czekając na cud. A klucz tkwi w tym, że to ty sam masz ten cud stworzyć. Dziecko, które poznaje świat, poznaje je wszystkimi zmysłami, tymi fizycznymi i tymi poza materią. Dziecko dotyka, smakuje, wącha, ogląda, doświadcza, pyta. No właśnie, pyta. Jak myślisz? Albo inaczej. Jak czujesz? Skąd pytie, czyli kapłanki, które udzielały przepowiedni, pobierały informacje? Pytały. Pytia pyta. Pytia, czyli ja pytam. Ja, jako istota, która ma połączenie z całym multiwersum i sczytuje z pola informacje.
Informacji o sobie nie musisz szukać w innych wymiarach, przestrzeniach czy w innych ludziach. Te odpowiedzi są w tobie. Wystarczy, że wyciągniesz po nie ręce. Swoje ręce. Bez presji czy nacisku, że musisz otrzymać je teraz. Wyślij intencję, puść ją wolno i wypatruj znaków. Wsłuchaj się w swoje ciało, w jego reakcję, to, w jakim miejscu nastąpił ucisk, a może wypełniające cię ciepło. Twoje ciało jest narzędziem, dzięki któremu możesz zarówno niszczyć, jak i kreować. Możesz badać i podróżować, możesz doznawać, dotykać, wąchać. Twoje ciało jest pośrednikiem między światem ducha i materii. Tylko o tym zapomniałeś. Myślałeś, że jest to jedynie kawałek mięsa, który rządzi się swoimi prawami, a ty nie jesteś w stanie kontrolować zadziewających się w nim procesów. A to nieprawda. Twoje ciało jest częścią twojej duszy. Jesteś pełnią, którą tworzy zimne i ciepłe, ciemne i jasne, męskie i żeńskie, twarde i miękkie, gorzkie i słodkie. Jesteś indywidualną jednostką, która jest jedyna w swoim rodzaju, unikalna. A razem z innymi istotami tworzysz siatkę połączeń wyglądającą tak, jak siatka połączeń neuronowych. Dlatego to, co wewnątrz, to i na zewnątrz, a to, co na zewnątrz, to i wewnątrz. Dlatego cokolwiek dzieje się w twoim wnętrzu, ma wpływ na twoje zewnętrze. Jednak zewnętrze nie musi mieć wpływu na to, co zadziewa się w twoim wnętrzu. Może, ale nie musi. Ktoś może pokazać ci ścieżki, ale to ty wybierzesz, którą z nich chcesz pójść. Nie, którą pójdziesz. Tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Ale może ktoś powiedzieć, ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, to ja ci pokażę wiarę ze swoich uczynków. List świętego Jakuba.
Także w liście świętego Jakuba możemy przeczytać: wierzysz, że jest jeden Bóg? Słusznie czynisz. Lecz także i złe duchy wierzą i drżą. Wiara w jednego Boga to wiara w siebie. Nie miej bogów cudzych przede mną oznacza, że to ty jesteś dla siebie największym autorytetem. Nie inni, nie guru, nie posążki czy obrazki świętych, ale ty. I największą inspirację możesz czerpać z siebie z dnia wczorajszego. Te złe duchy, o których mowa, to istoty, które wcześniej korzystały z twoich potencjałów. Dlaczego to robiły? Bo sam nie potrafiłeś z nich korzystać, więc zrobił to dla ciebie ktoś inny. Nie wierzyłeś w swoją moc, więc skorzystali z niej inni. Ktoś powiedział kiedyś, że złodziej nie włamie się do pustego domu. Więc jeśli nie byłbyś istotą z tak ogromnym potencjałem, po co w takim razie ktokolwiek miałby się zainteresować twoją energią? Teraz możesz powiedzieć stop. Już wystarczy. Już nie musisz się sprzedawać, byś zdał sobie sprawę z tego, jak potężną istotą jesteś. Już nie musisz szukać uznania w oczach czy słowach innych. Popatrz wreszcie sam na siebie. Spojrzyj na siebie tak, jakbyś spojrzał na dziecko. Z empatią, miłością, współodczuwaniem, delikatnością, bez oceny i krytyki. Wyciągnij wnioski z tego, co było i sam korzystaj ze swoich potencjałów. Usiądź sam na sam ze sobą. Zacznij od czucia, od poczucia siebie, temperatury swojego ciała, swojego otoczenia. Poczuj bicie swojego serca. Wsłuchaj się w głos swojej istoty i porozmawiaj ze sobą. Czego tak naprawdę ci potrzeba? Potrzebujesz zaopiekowania się tobą? Przytul się do siebie. Obejmij się z czułością. Dotknij swojej klatki piersiowej. Poznaj na nowo swoje ciało, gładząc po kolei każdą jego część.
Potrzebujesz zauważenia? Popatrz w swoje piękne oczy, które są jedyne i niepowtarzalne, które są portalem do twojej duszy. Oczy nie kłamią. To jest jedyna część ciała, na którą nie można nałożyć żadnej nakładki czy maski. Nie da się zanieczyścić swojej duszy, bo jej miłość otula wszystko bezwarunkowo, zarówno światło, jak i ciemność. Zarówno to przysłowiowe zło, jak i dobro. Dla niej nie ma zła. Są doświadczenia. Potrzebujesz miłości? Dojdź do niej. Wejdź w głąb siebie tak, jakbyś schodził po schodach do wnętrza swojej istoty, do swojego własnego źródła. Tam ją znajdziesz. Całe jej pokłady. Pozwól, by rozprzestrzeniła się po kolei na twoje ciało, miejsce, w którym obecnie przebywasz, do rozmiarów miasta, następnie kraju, kontynentu, świata, galaktyki, wszechświata, a na końcu niech zaleje falą całe multiwersum. Ostatnio pewna bliska mi istota powiedziała, że jeśli potrzebuję odpowiedzi, mam zapytać siebie, co zrobiłaby miłość? A więc, quo vadis?